Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Wiktorii Tolarczyk, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Zdzichu Lizowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K jeden, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się.
Siema.
Dzień dobry, mili Państwo. Witam serdecznie. Dzisiaj film z prezentacją listy autorów, których czytać nie będę, których książek czytać nie będę na dziewięćdziesiąt dziewięć, myślę, osiem procent. Może jakiś cud się, nie wiem, zadzieje, coś nieprzewidzianego się wydarzy. Natomiast nie zakładam, żebym po książki tych konkretnych autorów sięgał kiedykolwiek w przyszłości. Wiadomo, jest Patronite, może ktoś stwierdzi, że w ramach żartu wybierze mi książkę któregoś z tych autorów, ale ze swojej inicjatywy. To jest lepsze określenie. Nie mam zamiaru sięgać po kolejne książki danych autorów. To nie znaczy, że zawsze ci autorzy piszą książki tragiczne. Nie musi tak absolutnie być. Natomiast no, autorzy nie dla mnie. Nie trafia do mnie ich twórczość. Myślę, że sprawa jest dosyć jasna. Możemy sobie przejść do konkretów. I może zaczniemy sobie od autora, o którym bardzo krótko, bo to jest autor, który napisał całkiem przyzwoite książki. Natomiast ze względu, ze względów innych yy, po kolejne książki sięgać nie będę i to jest pan Saulski. Yy, mówiłem to, czy pisałem to <laughs> w filmie o trylogii, to też Zapiski Stali to się nazywało. Solidna trylogia, naprawdę przyjemna rozrywka. Yy, natomiast po kolejne książki yy, sięgać nie będę. Jedynym wyjątkiem będzie ostatni tom Księgi Całości. To jest coś, co akurat chcę sprawdzić, bo jednak Księga Całości to jest taka seria, w którą zainwestowałem bardzo, ale to bardzo dużo czasu i którą naprawdę, naprawdę lubię, więc chciałbym chociaż wiedzieć, jak będzie wyglądał ten finał. Natomiast poza tym kolejnych książek czytać nie będę. Jak mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sobie może tak bardzo ogólnie to odkopać. Nie ma żadnej absolutnie złej krwi, natomiast trzymam się tego, co powiedziałem, napisałem bardziej pod tamtym filmem. Autorka numer dwa, tutaj z gwiazdką i wydaje mi się, że to mogę od razu zdradzić. To jest, to nie jest pewnie szokujący wybór. To jest Sarah J. Maas. Pierwszy tom Dworów był absolutnie fatalny i ja wiem, że Że dużo osób twierdzi, że kiedy się czyta Dwory, to warto do drugiego tomu dwo- dojść, bo tam ma być lepiej. I być może faktycznie to jest lepsza książka, natomiast wydaje mi się, bazując na wszystkim, co słyszałem, że tam jest po prostu więcej romantazy, że tam jest po prostu więcej romansu. Pierwszy tom był, jak dla mnie przynajmniej, zaskakująco oszczędny. Spodziewałem się, że tego będzie no, dużo więcej. Natomiast nie planuję kontynuować Dworów nigdy. Nie planuję czytać tej serii dla, hmm, dla dorosłych. Ona się nazywa bodajże Księżycowe Miasto. Ale pewnie pamiętacie, w końcu powiedziałem to jakieś czterdzieści sekund temu, <laughs> że y, była pewna gwiazdka. Otóż została mi wybrana książka przez mojego patrona. To jest pierwszy tom Szklanego Tronu. I to jest akurat coś, czym jestem, nie, nie powiem, że jestem podekscytowany, to byłoby zdecydowanie za mocne słowo, ale tutaj nie jestem negatywnie nastawiony. Wydaje mi się, że to nie będzie specjalnie dobra książka, ale wydaje mi się, że to może być nie najgorsza, taka naiwna, dziurawa, jeżeli chodzi o logikę, ale jednak prosta rozrywka. Bo tam chyba autorka nawet nie próbuje pisać romantazy, tylko po prostu mamy taką akcyjną młodzieżówkę fantazy. E, więc to jest ta gwiazdka. Musiałby się wydarzyć naprawdę jakiś cud Boży, żeby ten pierwszy tom Szklanego Tronu spodobał mi się na tyle mocno, żebym kontynuował. Tym bardziej, że poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale bazując na opiniach niektórych osób, wydaje mi się, że później ta seria skręca właśnie w kierunku bardziej e, roman fantastycznym, co jest czymś, co nie interesuje mnie w ogóle. Mówię, gdyby nie wybór patrona, no to po Sarah J. Maas nie sięgnąłbym już nigdy. Aczkolwiek to jedno podejście za jakieś pewnie, nie wiem, parę tygodni, ciężko mi do końca powiedzieć kiedy, to jedno podejście mieć będę nie do końca z mojej inicjatywy, ale jednak. Kontynuując, autorem numer trzy jest pan Sebastian de Castell. Kiedyś popełniłem taki film, który się bodajże, nie wiem, czy nie powinienem zmienić nazwy, bo on się nazywa Najgorsza seria fantasy, jaką przeczytałem. I ówcześnie wtedy to była dla mnie faktycznie najgorsza seria fantasy. Um, nie uważam, że ona była obiektywnie najgorsza obecnie, ale mało która seria mnie tak wymęczyła jak Wielkie Płaszcze de Castella. E, absolutnie nie znoszę tej serii w zasadzie na każdym poziomie. Od bohaterów począwszy na świecie, historii, skończywszy tam tylko chyba sceny akcji się w miarę udały, szczerze mówiąc. I zdaję, zdaję sobie sprawę, że jestem tutaj w ogromnej mniejszości, bo tę serię chyba większość osób uwielbia. W sensie no, na polskim rynku chyba nie widziałem na polskim booktubie negatywnej opinii o tych książkach, więc jestem tutaj jakimś takim wyjątkiem. Równocześnie pan de Castell, nie wiem czy to wyszło, ale miał wydawać, miał pisać książkę dziejącą się w tym świecie jakiś tam czas później, ileś lat, czy nawet wieków później, chyba lat bardziej. I nie wiem, czy to w końcu wyszło. Ma też inną serię i w ogóle wydaje mi się, bo to, to jest seria, którą wydawał Insignis w Polsce, że jakoś tak Sebastian de Castell na polskim rynku trochę umarł. To znaczy on był w pewnym momencie popularny. Wydaje mi się, że te nie wiem, osiem, może dziewięć lat temu o De Castelu było naprawdę głośno i dużo osób czytało te książki, dużo osób czytało Wielkie Płaszcze, ale jakoś tak to zniknęło i Sebastian de Castell nie powraca i to, to jest dla mnie trochę zaskakujące. Wydawało mi się, że to są książki, które się sprzedają w miarę nieźle, ale wychodzi na to, że mogłem tutaj być w błędzie. Mówię, nie jest to najgorszy autor na świecie. Jeżeli ktoś szuka takiej akcyjnej fantasy, to może nawet to jest coś dla niego. Natomiast jak mówię, no poza pierwszym tomem, który był powiedzmy, że do zaakceptowania, to trzy kolejne to była dla mnie absolutna męczarnia. Szczególnie tom trzeci i czwarty. To tamto, to ja nie wiem, czy może ze mną coś jest nie tak, bo wydaje mi się, że nikt takich wrażeń nie miał. Natomiast ja się na tych książkach męczyłem no, niemożebnie i ja nie wiem, co by się musiało stać, gdybym, gdybym, żebym miał wrócić do twórczości pana Sebastiana. No. Autor kolejny to raczej nie jest również zaskoczenie, to jest pan Ziemiański. Pan Ziemiański napisał Achaję i w stu procentach rozumiem to, że to jest jakby nie było, znaczy mówię o tych trzech tomach, to jest dosyć niewielki wycinek jego twórczości, bo on tam napisał w tym uniwersum jeszcze kilkanaście książek, napisał też inne powieści i okej. Nawet też byłem w stanie uwierzyć w to, że nie wiem, Achaja to jest początek, a nie wiem, Virion jest naprawdę niezły. Tym bardziej, że kiedyś, o tym chyba też mówiłem, w byłej mojej pracy. Miałem kolegę, który nigdy nie czytał Achai, ale czytał Viriona i lubił Viriona bardzo. I czekał na każdy kolejny tom. Nie wiem, czy czytał Pomnik cesarzowej Achai. Chyba tak. Natomiast uraza po Achai jest tak ogromna, że do tego uniwersum nie ma szans, żebym kiedykolwiek wrócił. A wydaje mi się, że żadna inna książka pana Ziemiańskiego nie zainteresowała mnie na tyle, żebym chciał jej dać szansę. Naprawdę, wydaje mi się, że pan Ziemiański musiał napisać taką książkę, która by mnie zwaliła pomysłem na kolana i byłoby to zwalenie na tyle potężne, bo że to może bardzo źle brzmieć, żebym trochę zapomniał, kto jest autorem. Bo, jak mówię, przez długi czas najgorszą serią fantasy dla mnie były Wielkie Płaszcze. Teraz zdecydowanie przybiła je Achaja, która jest śmieszna i to w sumie na plus, ale absolutnie jej nie znoszę. Więc jeżeli chodzi o dalszą twórczość pana Ziemiańskiego, no to wydaje mi się, że szans ponownie tutaj, um, tutaj nie ma. Jest taki autor również jak Dan Brown. Ja kiedyś czytałem jedną jego książkę i wspominam ją umiarkowanie ciepło, natomiast wydaje mi się, że już inaczej, że ja ją czytałem w takim momencie swojego życia, to było chyba gimnazjum, um, że to wtedy chyba powinien być zachwyt dla mnie. Podobało mi się w miarę, bawiłem się nieźle, to pamiętam, takie ogólne wrażenie. E, to był Kod Leonarda da Vinci? Zawsze mi się te tytuły mylą, chyba tak. Um, I wtedy miałem takie podejście, że to jest, no że okej, całkiem spoko książka. I trochę sobie nie chcę psuć wrażeń, bo mam wrażenie, że już wtedy trochę, trochę czułem pewne <laughs> pęknięcia w tej książce. Nie był to dla mnie jakiś zachwyt. I mam takie poczucie, że dzisiaj, gdybym kontynuował książki o, jak się nazywał, Langdon, główny bohater, Um, to by mnie to nie zachwyciło, tym bardziej, że widziałem też filmy. Wiadomo, to, że film mówi tutaj o aniołach i demonach głównie. To, że film jest słaby, bo uważam, że to jest bardzo słaby film, nie znaczy, że książka jest słaba, ale wydaje mi się, że yy, no, nigdy nie powrócę, mimo tego, że ja jestem sobie w stanie wyobrazić siebie, który sięga po taką literaturę właśnie sensacyjno, sensacyjno-przygodową. Wiecie, ja jestem ogromnym fanem Indiana Jonesa, ja uwielbiałem jako dziecko gry z serii Broken Sword, więc takie klimaty właśnie jakichś pradawnych tajemnic, poszukiwań, to jest coś, co mnie, nie chcę powiedzieć, że mnie kręci, ale jestem w stanie z tego czerpać frajdę. Natomiast no, myślę, że Dan Brown już zostanie w cieniu u mnie. Równocześnie, no wiecie, to jest przez coś, coś, co przez wiele lat nie byłoby sensu, żebym to mówił, bo Dan Brown był dosyć mocno nieaktywny, jeżeli chodzi o pisanie kolejnych książek. A teraz po długiej przerwie, chyba, nie wiem, prawie dziesięcioletniej, napisał kolejny tom. Średnia ocen na Goodreads trzy przecinek dziewięćdziesiąt pięć na pięć. Wydaje mi się, że jak na popularnego autora, na którego kolejną książkę wiele osób czekało, jak na kolejną książkę, w której mamy bohatera, którego wiele osób lubi, no to to nie jest najlepsza, najlepsza średnia. Więc, więc jak mówię, Dan Brown jest kolejnym autorem, który w niebycie u mnie pozostanie. Mimo tego, że tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że ten gatunek totalnie mnie kręci. Mógłbym tutaj, wyda-, wiecie, wymieniać piętnaście autorek romansów, których nie będę czytał, ale to nie ma sensu. A wydaje mi się, że istnieje możliwość, że kiedyś sięgnąłbym po tego typu literaturę, ale no, raczej nie po Dana Browna. Autor kolejny to jest Kevin J. Anderson i to jest coś, co wynika bardziej z mojego pewnego niesmaku. Jeżeli nie wiecie, Kevin J. Anderson to jest pan, który współpracuje z Brianem Herbertem, synem Franka, przy Uniwersum Dune. Oni tworzą kolejne książki i to jest proceder, który bardzo mi się nie podoba, bo zachowując wszelkie proporcje, to jest trochę tak jakby, no nie wiem, Martin dał mi dokończyć Pieśń Lodu i Ognia. Znaczy mi to nie skończyło dobrze i uważam, że przynajmniej te książki, które czytałem, no nie wypadają najlepiej i to jest coś, co mi się bardzo nie podoba. Bardzo mi się nie podoba takie mielenie uniwersum na siłę, ciągnięcie go na siłę, stawanie niejednokrotnie w sprzeczności, pisanie czegoś, co stoi w sprzeczności z tym, co ustanowiły książki Franka Herberta. I Kevin J. Anderson, wydaje mi się, że dużo, że więcej książek pisze, nie licząc Dune, niż Brian Herbert. On się raczej na tę Dune zamknął, natomiast Kevin J. Anderson ma tam swoje różne historie science fiction, space opery i niektóre mają nawet takie, powiedziałbym, niewybitne, ale przyzwoite oceny, natomiast to jest autor, po którego nigdy nie mam zamiaru sięgać, bo bardzo mi się nie podoba to mielenie Duny. Mógłbym powiedzieć, że też nie będę sięgał po Briana Herberta, ale to się rozumie samo przez się, nie mam zamiaru czytać żadnej innej książki w tym uniwersum. Dla mnie Duna się kończy na kapitularzu.
Kolejna autorka trochę mnie boli, bo ja przez lata mówiłem sobie, że dam drugą szansę i ciągle nie czuję się do końca dobrze z tym. To jest pani Jadowska. Ja czytałem dwie książki pani Jadowskiej. Pierwszy tom o Dorze Wilk, który był fatalny, a także zbiór opowiadań Cud, Miód, Malina, który był okej. Nie był, nie był do końca pode mnie skrojony, powiedzmy, ale wydaje mi się, że w ramach tego, czym ta książka chce być, czyli taką, taką trochę spooky, ale jednocześnie uroczą, ciepłą, lekką literaturą fantastyczną, to, to wypada solidnie, to wypada dobrze. I ja przez, no wydaje mi się, że mogę powiedzieć lata, obiecywałem sobie, że będę miał, że zrobię drugie podejście do Thornverse, bo start z Dorą Wilk był nieudany wielce. Natomiast im dłużej sobie to powtarzałem w głowie, tym bardziej zdawałem sobie sprawę z tego, że, że mi się po prostu nie chce, <laughs> że strasznie mi się nie chce właśnie Thornverse. Ja ciągle mam sobie jakiś taki ten głód dobrej serii Urban Fantasy, ale jako że będę czytał Dresdena po angielsku, jako że jest tyle innych ciekawych serii Urban Fantasy, mam takie poczucie, um, to wydaje mi się, że po tego Witkaca, bo taki był mój plan, cyklu Witkacu, ja chyba nigdy nie sięgnę. To nie jest kwestia jakiejś awersji do pani Jadowskiej, bo wydaje się, bazując na jakichś tam wywiadach, które widziałem, bardzo sympatyczną osobą. I to nawet nie jest kwestia do końca. Po części tak, ale nie jest to kwestia do końca tego, że zraziłem się tak bardzo Dorą Wilk. To jest kwestia tego, że minęło już tyle czasu, że no właśnie po prostu bardzo mi się nie chce. Że przez dłuższy czas jakaś tam, jakiś tam pociąg, jakieś zainteresowanie we mnie było, wydaje mi się, że to wszystko umarło i umarło bezpowrotnie, więc wydaje mi się, że do um, Thornverse, bo taki był mój zamysł, nigdy już nie wrócę. A patrząc na inne książki pani Jadowskiej, to raczej nie jest coś, co mnie intryguje. Prawda jest też taka, że pani Jadowska głównie pisze książki, które się dzieją w Thornverse. Ja to też rozumiem, no bo jeżeli ktoś stworzył duże uniwersum, które jest lubiane, to czemu miałby porzucać to uniwersum? Jak coś działa, to trzeba robić póki żre. Ale wydaje mi się, że ja do pani Jadowskiej jej twórczości nigdy już, nigdy już nie wrócę. O kolejnej pani był film, więc tutaj postaram się krótko. To nie jest tak, że o poprzednich autorach mówiłem długo. Samantha Shannon. Tutaj wydaje mi się, że z panią Shannon przeszedłem całą drogę i dawałem... Ile dałem szans? No kilka dałem. Um, dałem trzy szanse, no bo na początku spróbowałem Czasu Żniw, potem dałem szansę z pierwszym tomem Korzeni Chaosu, potem z prequelem, potem z drugim tomem Czasu Żniw i ogólnie powtórzę to, co powiedziałem w tamtym filmie, to znaczy ja, kimże ja jestem, żeby oceniać to, co się komuś podoba. Jestem <laughs> nikim, prawda? Każdemu się podobają inne rzeczy, nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast bardzo często mam tak, że kiedy jakaś książka mi się nie podoba, twórczość jakiegoś autora bądź też autorki mi się nie podoba, to przynajmniej dostrzegam To, co zachwyca wiele osób. Mogę na przykład nie lubić niektórych książek, nie wiem, Victorii Schwab, ale rozumiem, czemu one się podobają. Mogę nawet nie lubić książek Sarah J. Maas, ale rozumiem, co przyciąga pewną grupę czytelników do tych książek. Natomiast muszę powiedzieć, że Samantha Shannon jest ewenementem dla mnie, bo ja absolutnie nie rozumiem, czemu ona jest tak popularna. Jest to autorka, która pisze moim zdaniem tak absolutnie nijakie, bezzębne książki, że nie dostrzegam tego, co może pociągać ludzi. Aczkolwiek ponownie, to tylko moja perspektywa. Natomiast pod tym kątem pani Shannon jest dla mnie fenomenem, nie rozumiem tej popularności. Schwab rozumiem, Kuang rozumiem jak najbardziej, mimo że też częściej nie lubię jej książek niż lubię. Tutaj jestem totalnie bezradny w próbie odpowiedzenia sobie na to pytanie, co przyciąga ludzi do twórczości Samanthy Shannon. Teraz duet, to jest dość oczywista rzecz, więc powiem o tym szybko. Bestsellerki. Tutaj nie chcę ponownie powracać do tego tematu, ale też dostałem chyba w ciągu ostatnich dwóch lat ze trzy zapytania, co nie jest dużą liczbą, umówmy się, ale dostałem takie zapytania bardziej hipotetyczne, na zasadzie, czy jeżeli by napisały dziewczyny coś innego w innym świecie, to bym sprawdził. Nie, wydaje mi się, że to już nie ma sensu, że na tym etapie to byłoby jakieś takie nudne po prostu mielenie tego, że ja się pewnej części czytelników kojarzę z krytyką bestsellerek. Ja nawet chyba ciągle mam w domu ich pierwszą książkę, którą chyba kiedyś kupiłem z takim zamysłem, że może sprawdzę, ale nie, to jest coś, co się nigdy nie wydarzy. Jeżeli autorki coś jeszcze napiszą, napiszą, to to się na tym kanale już nie pojawi. Następnie kolejny autor z gwiazdką, i to jest większa gwiazdka niż w przypadku um, Sarah J. Maas, to jest Peter V. Brett. Ja sobie obiecałem, i to się stanie, dokończę cykl demoniczny. Natomiast kolejnych książek w tym uniwersum ani żadnej kolejnej serii pana Bretta czytać nie będę i wydaje mi się, że gdybym był mądry, <laughs> to bym po prostu odpuścił cykl demoniczny, bo wydaje mi się, że to jest taka próba dokopania się do czegoś, co nie istnieje, czyli dokopanie się do jakiegoś takiego elementu, który mi się spodoba i może stwierdzić, że okej, to, to jest coś. Ale wydaje mi się, że to jest już po prostu to podejście, że chcę nagrać film o całości, mieć pełen obraz i wtedy zamknąć temat. Bo ja sobie tak mówiłem, że a może stanie się tak, że te kolejne tomy, które są mniej lubiane, do mnie trafią, ale wydaje mi się, że, no, że szanse są, umówmy się, iluzoryczne i podejmę próbę skończenia cyklu demonicznego. Z tego co rozumiem, Peter V. Brett powiedział, że kolejne jego książki będą już w innym uniwersum, że to jest koniec tego świata, przynajmniej na razie. I to mogłoby brzmieć trochę tak, jakby to miało być nowe otwarcie, ale no, dla mnie to nowe otwarcie nie jest, więc powrotu do twórczości pana Bretta na tym kanale też, znaczy nawet nie tylko na kanale, ale generalnie w moim czytelniczym życiu nie będzie.
Kolejna autorka to jest Shelley Parker Chan, autorka książki Ta, która stała się słońcem. Jeden z tych delikatnych wyrzutów sumienia, bo uważam, że powinienem być bardziej krytyczny w tej recenzji, gdzie tam stwierdziłem, że to jest taka, no okej, do zaakceptowania książka. Natomiast to była dla mnie w większości dosyć nudna książka. I ponownie nawet nie próbowałem kontynuować, a to już myślę dużo mówi, bo to nie jest pięcioksiąg, to jest dylogia. I wydaje mi się, że trochę się stało tak, że pani Parker Chan to jest takie nazwisko, które teraz będzie mi się kojarzyło trochę z nudą. I ilekroć będę widział jakąś nową książkę, to też nie jest tak, że pani Parker Chan jest bardzo płodna literacko, ona nie pisze dużo książek, to stracę jakiekolwiek zainteresowanie, więc wydaje mi się, że książek tej autorki też tutaj na kanale nie będzie. Nie będzie też kolejnych książek Travisa Baldry, czyli pana, który napisał Legendy i Latę. To uniwersum się rozrasta, bo oczywiście mieliśmy Księgarnię i Kościopył i teraz em, ma wyjść w Polsce książka bodajże Brigands and Bread Knives i to jest oczywiście prawo autora, on może odcinać kupony, ale właśnie wydaje mi się, że to jest trochę już takie odcinanie kuponów, to jest już ciągle robienie tego samego. I ja po prostu doszedłem do takiego, takiej niezbyt trudnej do wyciągnięcia konkluzji, że Cozy Fantasy nie jest dla mnie, a wydaje mi się, że takim uosobieniem tego, czym dla wielu i co wielu kocha w Cozy Fantasy, takim uosobieniem jest właśnie Travis Baldree i jego książki. I nie specjalnie czuję potrzebę czytania książek, gdzie stawka jest zerowa i gdzie moje zainteresowanie zero, zerowe, a wydaje mi się, że pan Baldree no, będzie próbował pisać kolejne książki w tym stylu. Rozumiem ponownie fenomen, w przeciwieństwie do Samanthy Shannon, natomiast ponownie po kolejne książki Travisa Baldree sięgać nie będę, bo to dla mnie była potworna nuda. No i teraz autorzy, po których sięgać nie będę trochę z innego powodu. Po pierwsze to jest Marion Zimmer Bradley. Nie za... Ta pani już nie żyje, znaczy drugi autor też nie żyje, więc oczywiście nie mówię tutaj o nowych książkach, ale wiecie jak to jest. Rynek czasami sobie przypomina o istnieniu jakiegoś autora łamane na autorki i, i nagle stwierdza, że okej, wydamy jakieś książki tego pana albo tej pani, bo kto wie, um, może kliknie. To jest ta pani, która napisała Mgłę Awalonu. Natomiast historia powiązana z jej życiem rodzinnym i tym, jak, co robiła swoim, swojej córce, jest dla mnie na tyle nieprzyjemna i niesmaczna, że wydaje mi się, że nie byłbym w stanie oddzielić um, no właśnie tego prywatnego życia od, od, od literatury. To nie jest tak, że mówimy tutaj o autorce, która napisała wiele książek, które mnie interesują. To znaczy ten cykl, który rozpoczyna się Mgłami Awalonu, jest dłuższy, ten cykl awaloński, ale wydaje mi się, że żadna książka nie jest aż tak popularna, aż tak lubiana jak Mgła Awalonu właśnie, które wspominam całkiem nieźle, szczerze mówiąc. Natomiast no, kolejnych książek pani Bradley czytać nie będę i podobnie mimo wszystko nie będę tak robił. Będę podobnie, podobnie podchodził do pana Eddingsa. Eddings jest autorem serii, którą bardzo lubię, czyli Belgariady. Natomiast Eddings to też jest mężczyzna i tego nie wiedziałem, kiedy czytałem te książki. Jak mówię, to czy nas to boli, czy, czy nie boli, kwestia, kwestia osobna, czy nam to przeszkadza w literaturze, w czytaniu literatury, w przyswajaniu literatury, kim był człowiek w życiu prywatnym. Natomiast Eddings jakieś piętnaście lat czy dwadzieścia lat przed tym, jak stał się popularnym autorem za sprawą Belgariady, był, był skazany za przemoc nad swoimi, z tego co kojarzę, dwójką swoich adoptowanych dzieci. I to jest w ogóle coś, co trochę tak um, przestało być, być znane, mam wrażenie. Znaczy, to jest ten przypadek, gdzie autor był skazany za te rzeczy, a popularność zyskał jakieś dwadzieścia lat później. I ponownie jest tak, że nawet gdybym próbował, to wydaje mi się, że jest to na, na tyle nieprzyjemna rzecz dla mnie, że po kolejne książki Eddingsa sięgać e, no nie będę. Jak mówię, to co robiła Marion Zimmer, nie, nie chcę też jakiejś hierarchii robić, to co robiła Marion Zimmer Bradley jest no, dużo bardziej okrutne. Natomiast po książki pana Eddingsa też sięgać raczej nie będę. Tutaj się też pojawia pewnie nazwisko Gaimana, Neila Gaimana. Przez wiele lat to był jeden z moich ulubionych autorów, pewnie ciągle jest. I tutaj wydaje mi się, że też mogę go podać, bo to też te zarzuty ciągle nie są potwierdzone, to trzeba powiedzieć. Natomiast nie chciałbym sobie psuć też wspomnień o poprzednich książkach, więc pewnie do nich nie będę wracał. To nie jest pewne, ale wydaje mi się, że skoro mówiłem o Bradley i Eddingsie, to coś o Neilu Gaimanie też powinienem wspomnieć. E, jak mówię, no, trzeba też poczekać, aż się to rozwiąże prawnie. Wydaje mi się, że to, to chyba ciągle jest sprawa w toku. Natomiast też wiadomo, jak te sprawy wyglądają. No. Także co? To była moja lista. Mógłbym podawać jakieś nazwiska, które mnie odrzucają, typu, nie wiem, Czornej na przykład, czy Mróz. W sensie nie porównuję tych dwóch autorów, bo po prostu nie lubię książek Mroza. Sama postać Czorneja napawa niepewnym mnie smakiem. Ale to dość wiadome, że nie będę po, te, po tych autorów sięgał. Także co? To by było na tyle. Tak wygląda moja lista, więc też w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.